Jak zrobić poruszanie gracza Unity 3D? Pierwsze co, wybieramy jakiś 3D. U mnie to będzie po prostu Universal 3D. Nazywamy sobie, jak projekt chcemy. No i jak wiemy, ładowanie w Unity troszkę trwa, więc ja się do Was odezwę, jak już się załaduje projekt. Dobra, ja już mam projekt. Teraz do naszej sceny, w której chcemy zrobić chodzenie, dodajemy obiekt 2D. Nie, przepraszam. Create empty. Dodajemy sobie empty. Empty, nazywamy go gracz. Dodajemy sobie do tego gracza 3D object. U mnie to będzie kapsuła. Nazywamy gracz 2. Dodajemy sobie, przesuwamy main camera do gracza 2. Ustawiamy, ja najbardziej polecam na first person, ponieważ skrypt jest stworzony właśnie najbardziej pod first person look, czyli taki z pierwszej osoby. Teraz wy będziecie mieli ten skrypt w przypiętym tym, w no, w jak to się nazywa, w opisie filmu, lecz ja tego nie mam. I teraz do gracz 2, czyli tego dodajemy skrypt i do niego właśnie wklejamy opis. Więc to już do Was pójdę, jak będę miał skrypt. I teraz wszystko usuwamy, tylko i wklejamy właśnie nasz skrypt. Klikamy zapisz lub Ctrl S. Czekam, aż nam Unity załaduje. To czekanie w Unity, powiem Wam. Teraz wchodzimy w gracza 2 i teraz player camera. Przeciągamy main camera. I tutaj ustawiamy, jak chcemy. Ja to zrobię na szybko. I dodamy sobie podłogę, czyli 3D Object Cube. I teraz powiększę sobie troszkę, aby pokazać po prostu, że to działa. Pyk, i teraz sobie gramy. Coś mi się zlagowało. Graj, poczekajcie. Nie mogę kliknąć zagraj, nie wiem czemu. A, dobra. Nie mogłem trafić.
I patrzcie, teraz mamy chodzenie gracza. Możemy się poruszać, sprintować na shift, kucać na R, skakać na spację. I najlepsze jest to, że cały gracz się porusza, nie? I że naprawdę gracz skacze, szybciej biega, że to nie jest tylko poruszanie kamery, ponieważ jak sobie ustawimy troszkę inaczej kamerkę, na przykład main kamera ustawimy troszkę dalej, ja to zrobię byle jak. No na przykład od boku, bo są takie filmowe kamerki w Unrealu. To nie, źle coś zrobiłem. Faderek. Piesio. To patrzcie, że gracz naprawdę się porusza, choć jak widzicie, no średnio to wygląda. Bo może jest również opcja, jeżeli chcecie mieć zablokowaną kamerkę, to po prostu main kamera ustawić na none. Na none. I teraz będziecie mieli locka kamery. Po prostu kamera będzie podążała za graczem. I po prostu gracz będzie chodził, to ona będzie tak ustawiona. Ja ją sobie troszkę przykrzywię, żeby było widać gracza i żeby wam lepiej pokazać. Jezu. Maluszko. I patrzcie, macie chociażby takiego locka kamery. No i to tyle tak naprawdę.